Piątek rano postaram się zaprezentować ciekawy temat, na jaki się natknąłem. Ale na sam początek ćwiczenie dla każdego licealisty. Dzielenie dwóch wielomianów przez siebie. Chcę podzielić wielomian x do czwartej razy 1 odjąć x do czwartej podzielić przez x kwadrat plus 1. Najpierw ten licznik sobie zapiszę w innej postaci, czyli x do czwartej 1 odjąć x do czwartej, to to jest x do czwartej i to sobie trzeba wymnożyć. 1 odjąć 4x dodać 6x kwadrat minus 4x do trzeciej dodać x do czwartej, czyli to jest x do ósmej minus 4x do siódmej dodać 6x do szóstej minus 4x do piątej plus x do czwartej. Dobra, czyli licznik mam. No i teraz jak chcę podzielić dwa wielomiany, ten jest stopnia ósmego przez stopnia drugiego, no to mój ulubiony sposób, na siłę będę wyciągał przed nawias. Czyli mam tak, x do ósmej minus 4x do siódmej plus 6x do szóstej minus 4x do piątej dodać x do czwartej. Będę wyciągał przed nawias i pilnował, żeby ta równość, którą teraz piszę, się zgadzała. X do szóstej, x kwadrat plus 1 wpisuję. I tutaj to mnożenie to oczywiście x do ósmej, później x do szóstej. To już wyjaśniałem na swoim kanale, jak to się mnoży. Teraz muszę się chwilkę skupić, żeby to wyszło. X kwadrat plus 1 minus 4x do piątej, x kwadrat plus 1 minus 4x do siódmej, minus 4x do piątej plus 5x do czwartej, x kwadrat plus 1 plus 5x do czwartej minus 4x do czwartej. Mam minus 4x kwadrat plus 4x kwadrat plus 1 minus 4. I to by był, wyciągam teraz x kwadrat plus 1 przed całość, x do szóstej minus 4x do piątej. Każdy może sobie to zrobić własną metodą, jak umie. I tu jest reszta. Reszta jest zawsze stopnia mniejszego niż to, przez co dzielimy. Nie? Czyli to może być funkcja liniowa albo stopnia zerowego, tak jak tutaj dostaliśmy. Czyli mamy podzielone. Mamy podzielone, czyli to jest właśnie, mogę zrobić nawet tak. To jest wynik, to jest tyle i tutaj jest reszta reszty minus 4.
Tyle i reszty minus 4. Dobra. Czyli mogę napisać nawet tak. Plus 4 minus 4 przez x kwadrat plus 1. O, coś takiego. No i to wrzuciłem też do Wolframa, to wyrażenie. To jest identyczne wyrażenie. I dostałem to samo, że to jest to, reszta jest minus 4, to się zgadza. Ale co jest najbardziej interesujące, to policzenie całki sobie z tego. Tutaj całka nie jest trudna. X do 7 przez 7 minus 2 trzecie x do 6, to spiszę sobie, czyli całka z tego wyrażenia, to jako drugi krok, to już może w liceum nie jest, ale tu już studenci powinni dalej rozumieć. Zaraz, zaraz powiemy, czym jest ta całka. To można na razie, tego niekoniecznie trzeba, niekoniecznie to musi być zrozumiane przez licealistów. Czyli to mamy tak, jakbyśmy liczyli całkę, to mamy x do siódmej przez 7 minus 2 trzecie x do szóstej plus x do piątej, jak tam było? Z 2 trzecie x minus 4 trzecie x do trzeciej minus 4 trzecie plus 4x minus arcus tangens 4 arcus tangens x. No i plus jakaś stała c. Dobra, to tyle to jest policzone. I całka to jest pole pod wykresem. Nie? Jeśli mamy jakąkolwiek funkcję, nawet będąc w liceum już można było słyszeć takie wyrażenie, że całka to jest pole pod wykresem, całka oznaczona w granicach od a do b, to jest to pole tutaj pod tą funkcją. I teraz jakbyśmy chcieli sobie policzyć pole pod tą funkcją, która jest dodatnia, ale my będziemy liczyć to pole na odcinku 0, 1. X do czwartej 1 odjąć x do czwartej przez x kwadrat plus 1, to jest większe od 0. No bo to jest funkcja dodatnia, tutaj Wolfram Alpha też ją narysował. Tu bez wątpienia tu wszystkie są potęgi parzyste, także to jest funkcja dodatnia, więc jak policzę sobie pole pod wykresem, no to to będzie coś dodatniego na przedziale 0, 1. I jak się okazuje, ta całka na przedziale 0, 1, jak podstawię to wszystko, wychodzi 22 siódme odjąć pi.
22 siódme odjąć pi. I zaskakujący wynik. To oznacza, wykorzystując tą nierówność, że jak przerzucę pi na drugą stronę, to pi jest mniejsze niż 22 siódme. No i to już było wiadomo, że pi jest mniejsze niż 22 siódme, trzeci wiek przed naszą erą, przez Archimedesa. Co jeszcze sobie zauważymy, że całka z czegoś takiego od 0 do 1 z samego licznika 1 minus x do czwartej to 1 630. 1 630. I wiedząc to, mamy takie nierówności. Możemy napisać takie nierówności. 1 odjąć x do czwartej dx, tu mi brakuje dx, jest mniejsze niż ta moja oryginalna całka. X do czwartej 1 odjąć x do czwartej przez x kwadrat plus 1, bo dzielę przez coś większego niż 1, dodatnią rzecz. I to jest mniejsze niż cała ta funkcja 0, 1, x do czwartej 1 odjąć x do czwartej dx. Dobra, i wiemy, że to jest 1 630, wiemy, że to jest 1 1260, a wiemy, że to jest 22 siódme odjąć pi. 22 siódme odjąć pi. I wykorzystując te trzy nierówności, możemy dojść do takiego rezultatu, że pi jest mniejsze niż 3,10 i pi jest mniejsze niż 3,10 i większe niż 3,10 pierwszych. Takie ograniczenie na pi. To jest akurat 22 siódme moje 22 siódme. I patrząc sobie tutaj na Wikipedię, to to już było znane, ta nierówność była znana Archimedesowi właśnie już przed trzeci wiek przed naszą erą. Przy czym Archimedes wpisywał dwunastokąt, 24-kąt, 48-kąt i 96-kąt foremny w okrąg i na okręgu i z tego wyliczył te dwie nierówności. My dzisiaj to możemy zrobić za pomocą całek.